Dzisiaj zaczynam nagrywanie pod Biedronką, jadę do pracy na godzinę 19, a jest 18:40. Tam są Łomianki, tam będę jechał. Na szczęście Biedronek w Pyszne nie odbieramy, to nie jest Glovo. Ani to nie jest Wolt, żebyśmy Auchan odbierali. Ani to nie jest Bolt, żebyśmy odbierali Bolt Market. <laughs> W Pyszne wozimy tylko jedzenie. No nie tylko. Dobra, odpalam. No a widzicie, jakoś tak idealnie nie było. Po tym moim wczorajszym ustawianiu, co prawda skuter działa dobrze, ale nie powiedziałbym, że tu coś jakoś odpalanie, żeby się polepszyło. Gdy był nowy z salonu, to lepiej odpalał przez pierwsze tam 5000 km. Od razu zawsze, bez problemu. A teraz trochę ma problemy. No i wczoraj po ustawieniu zaworów pojechałem na 20 km przejażdżki. Pociągnąłem manetkę na maksa na długim odcinku. Jechał te 103 na godzinę licznikowe. Wtedy puściłem, zatrzymałem się, wyłączyłem skuter, włączyłem ponownie i nie odpalił. I tylko było dziu, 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 dziu. I musiałem znowu wyłączyć kluczyk, przekręcić i wtedy odpalił, więc nadal ma te problemy takie, mimo że ustawiłem zawory. Może z rozrusznikiem jest coś nie tak po prostu, ale mam wrażenie, że nie cyka teraz już, wiecie, jak jadę. On był żwawszy przecież. Wykończyłem go tym ustawianiem zaworów. <laughs> Stłumiłem jego potencjał. O, tutaj mamy taki mural od niedawna. No i przede mną jest ten objazd. Znaczy objazd, no teoretycznie objazd. Ale my sobie to przejedziemy. Dobra, powiedziałem, że nie cyka, ale już słyszę cykanie. <laughs> Jak jechałem pod Biedronkę, to nie cykał. Ale faktycznie wczoraj na tej próbnej jeździe też cykał. Nawet może głośniej, kurde bym powiedział. No i teraz już słyszę, że po prostu to słychać, ale może to jest normalne, no. Kolega ma Yamaha NMAX i tam też takie cykanie jest. Może to wtryskiwacze taki dźwięk mają. <laughs> I tak musi być. W każdym razie przyspiesza gorzej teraz. Dobra, i podobno tak, siostra mi powiedziała, że tu się zjeżdża. Tu co prawda jest napisane, że jest ślepa uliczka, brak przejazdu, ale tak naprawdę będzie. I tak się omija ten zamknięty odcinek. Zgadza się. Widzę, że facet też tak samo zrobił motocyklem, czy tam skuterem. No to fajnie. Wcześniej też jeździłem tak, jak nie można, czyli tu, gdzie nie można w lewo skręcać, gdzie budują skrzyżowanie, skręcałem, tylko że po piachu jakoś tak przejeżdżałem. Po trawie, po piachu. A teraz widzę, chyba normalnie po drodze się jedzie. Która faktycznie była do niedawna zamknięta. A, bo ten facet na skuterze to tutaj się włączył. Dobra, za wcześnie trochę na tę drogę wjechałem, ale nieważne. O, tutaj było zamknięte, teraz jest otwarte i można przelatywać. To dobrze.
Okej, to już do Łomianek. Tu jest to skrzyżowanie, gdzie właśnie poszerzają je. Powoli im to idzie. No, to lecimy. Tu Orlen, ale nie tankuję, bo dzisiaj tylko 4 godziny. Zobaczmy, jak tam przyspieszenie. Słabo, słabiej. Gorzej niż było. Może mniej spala <laughs> teraz. No, taki powstrzymany jest. Ale w sumie może i to wystarczy. Może dlatego mój szybciej przyspieszał niż skuter Krzysztofa, taki sam model, bo jego były dobrze ustawione zawory cały czas, a u mnie były szerzej, <laughs> większy luz niż być powinien na dolotowym. Może to więcej paliwa daje, nie wiem. Więcej paliwa i powietrza i skuter jest żwawszy wtedy. Albo to Junak tak mnie przyzwyczaił do tych przyspieszeń nagłych i teraz jak jadę Kymco, to nie mam tego. <laughs> Tutaj dawniej się pierwszeństwo miało, a teraz zmienili organizację ruchu, bo tu jadą samochody, które jadą objazdem. No i problem jest taki, że jak tu się w lewo wyjeżdża, no ten ma pierwszeństwo, a nie wie o tym. <laughs> O, patrzcie, jaka ładna Forza. To nic nie widać tu po prawej. Czy coś jedzie, czy nie? Bo murek zasłania. Widzę, że ta Forza ma rejestrację z Ostrowa Wielkopolskiego, więc ciekawe, czy facet jest w podróży akurat po Polsce. Jak ja bym miał taką Forzę, to bym chętnie sobie pojeździł po całej Polsce. Wygodny skuter, duży, dobre przyspieszenie, lepsze niż mój. Jak najbardziej w porządku, tylko drogi. <laughs> Bardzo. I tutaj rądko, jedziemy do Łomianek pod Auchan, pod market, a raczej pod galerię Łomianki. Tam zaczynam zawsze. Kurde, pościgałbym się z nim, ale mój skuter zdechł. Nie ma już tych osiągów. Co ja zrobiłem? Ale przynajmniej wyeliminowałem w nim to pierdzenie. O tyle dobrze. Może powinienem jeszcze raz rozkręcić i popróbować różne ustawienia zaworów. Może jednak wylotowy powinien być większy, bo w tej chwili są takie same, i dolotowy, i wylotowy, czy jak to się tam nazywa.
To już nie to samo, co było. Albo źle pamiętam. <laughs> Tu mamy drugie rondko. Dawniej tam po lewej siadałem na ławce, lubiłem. Ale Pyszne oficjalnie wprowadziło, że jak ktoś chce się trzymać przepisów Pyszne, to musi jechać konkretnie w miejsce, które jest wyznaczone. Nie dalej niż tam, nie pamiętam ile metrów, 500 chyba od niego. A w Łomiankach wyznaczonym miejscem startu jest Galeria Łomianki. Ale to dobrze, że zacząłem tam jeździć, bo odkryłem, że tam w sumie nawet fajniej niż na tej mojej ławeczce w lesie przy domach. Tutaj sobie siadam. Albo w środku, albo na zewnątrz, dobrze jest. Latem jak jest gorąco, to klimatyzacja w środku chłodzi, więc idealne miejsce, żeby posiedzieć i poczekać na zamówienie na początek dyżuru. No i tutaj po prawej wielki parking. Bardzo skomplikowany jest ten parking, ludzie nie wiedzą do dziś, jak tu jeździć. Nawet ci, co tu mieszkają. <laughs> Nie no, żartuję, ci, co mieszkają, to wiedzą, ale widać, że niektórzy przyjezdni to się gubią i ja za pierwszym razem to też nie wiedziałem, o co chodzi w układzie tych dróg tutaj na tym parkingu, ale teraz już spoko, już wszystko wiem, więc nie nadkładam drogi i nie jeżdżę zdziwiony, że trafiłem w jakieś miejsce, w które nie chciałem. No rzeczywiście parking jest taki namotany, bo te rondka tu są, oj, takie, trzeba wiedzieć, gdzie zjechać, dokąd to prowadzi. Tam inne te, tutaj przecinają w poprzek inne takie drogi parkingowe. Trochę czasu zajmuje nauczenie się tego wszystkiego, tego układu. A ja zazwyczaj tutaj zaczynam. Na początek zazwyczaj o tutaj sobie siadam na tych leżakach po prawej. <laughs> I tak teraz zrobię. Przebieg już ponad 18 tysięcy. Wiadomo. Dobra, działa. Działa i to jest najważniejsze. No i niestety kamerka nie nagrywa, ma napis slow card. A to też czasem ma ten napis i nagrywa, a czasem ma i nie nagrywa. Także ja dzisiaj niby nagrywam vloga, ale nie wiem tak naprawdę, co się nagra, a co nie. Tak, teraz przejrzałem ten materiał, który się nagrał i faktycznie jest poszarpany. Jak ruszam spod Biedronki, to się urywa, a ja tam przecież normalnie płynnie wszystko cały czas gadałem. A to niestety nagrywa się. Kiedy się chce, to się nagrywa, a kiedy nie chce, to się nie nagrywa. Także ta kamerka już niestety do wymiany raczej. No chyba, że karta jest, że coś jest nie tak z kartą, ale to już jest druga karta. I zawsze kamerka pokazywała ten komunikat slow card. Tylko że nagrywała dobrze, przecież na tylu wyjazdach dobrze nagrywała i teraz ostatnio zaczęła już naprawdę mieć problemy z tym. A może to dlatego, że jest w tym tutaj, nie tu i tylko, jak to nazwać, w tej obudowie wodoszczelnej. Może się przegrzewa wtedy i wtedy się wyłącza nagrywanie. Możliwe, także nie będę dzisiaj nagrywał z kasku, <laughs> bo to nie ma sensu, bo to i tak się nie nagrywa. Ale zobaczymy. Może w ogóle dzisiaj się nic nie nagra i nic nie opublikuję. A ja przyjechałem na 3 godziny pracy i zobaczymy, czy będę czekał 45 minut na pierwsze zamówienie, bo tak bywa czasem ostatnio. Nie, od razu wpadło. Od razu. Z McDonalda tutaj w Łomiankach.
Na ulicę Zieloną, to też będzie w Łomiankach, tak? Zaraz zobaczę. Tak jest. Spoko. Z Łomianek do Łomianek. Najlepsze, jakie może wpaść. Także idę odebrać. Odebrane, jadę na tą zieloną. To już wiem, gdzie to jest. Spoko miejsce. Ale w Łomiankach wszystko jest spoko w sumie. No i szkoda, że nie mogę nagrywać z tego jadąc. No chciałem sobie tak ponagrywać, żeby to był bardziej taki skuterowy vlog dzisiaj. A tutaj niestety kamerka szwankuje, ale fajna jest ta Xiaomi, kurde, tak ją lubię. Może kupię drugą taką samą. Nawet bym powiedział, że kupię nową, no ale nowych nie sprzedają już ich nie produkują. A szkoda, bo fajne były. A może produkują? Kurde, może ja nie wiem. Nawet nie wiem. Dobra, sprawdźmy, czy odpala. <laughs> Chociaż odpala, on już zawsze. Już nie ma. Nie ma problemu. Nie wiem, czy mogę tu stać, czy nie. To chyba jest czyjś teren, to nie jest publiczny. No ale dobra, może mnie nie przegonią. Dostarczone pierwsze. Kiedyś na tej ulicy Zielonej, tam na końcu to się nastałem chyba z godzinę, pamiętam, oglądałem transmisję na żywo Energika, czyli youtubera takiego z Łodzi. Dzisiaj może też tu godzinę postoję, nie wiadomo, nigdy. Ale rzeczywiście czuć, jak się przyspiesza, że to już nie jest to samo, co dawniej. Kurde, może bym tak te zaworki jednak inaczej ustawił, kusi mnie. <laughs> Co jest lepsze, żeby skuter lepiej przyspieszał, ale silnik się szybciej rozleciał, czy żeby wolniej przyspieszał, ale silnik dłużej działał? No on pewnie będzie wolniej przyspieszał, a silnik i tak się szybciej rozleci przez to. No w tej apce niestety nie ma takiej opcji, żeby sobie zobaczyć, ile się zarobiło, ale może to i dobrze, lepiej się nie dołować. <laughs> Bo w sumie to wychodzi tak za 10 godzin pracy na czysto ze 200 zł wychodzi. Już po odliczeniu paliwa powiedzmy, ale jeszcze przed odliczeniem kosztów skutera. Oj, no ja tutaj te 200 zł w 10 godzin, a Michał pisze, że 243 zł w 4,5 godziny dzisiaj zrobił. On nie odszedł z branży, znaczy <laughs> z tych firm, z których ja odszedłem. Nie rozwiązał umowy z partnerem. Co to jest? A nie, to nie jest, to kolega pisze. Myślałem, że wpada zamówienie kolejne. I to on jeszcze bezkosztowo rowerem elektrycznym jeździ. Jak chce. No niestety. Można więcej zarabiać. No, postałem ze 20 minut, jest 19:36, tutaj 5 i wpadła Pizza Hut Łomianki obok na jakąś tam łąkową czy coś. Spoko, ruszę się. Chociaż dobrze mi się tu stało. No ale jadę. I znowu odbiór w galerii był, bo Pizza Hut się tutaj znajduje. Ja najbardziej lubię Max Premium Burgers, który jest tam po drugiej stronie ulicy Warszawskiej. Po drugiej stronie siódemki.
Dobra, dawać tą łąkową. Dwie pizze wiozę, musiałem rozłożyć torbę. Gorzej się jeździ, jak się ma rozłożoną torbę, ale to głównie jak wiatr wieje. <laughs> A jeździłem w takim wietrze ostatnio, że największym, jaki przeżyłem na skuterze dotychczas. I musiałem jechać właśnie na drugą stronę Wisły z rozłożoną torbą. No ale nie zdmuchnęło mnie. Odpaj. Tutaj przywiozłem dwie pizze, to są ogródki działkowe. Zresztą znam je, bo Bogór tutaj ma działeczkę tam dalej z tyłu. Winny wjazd jest u niego, ale teren mniej więcej ten sam, podobny chyba. I klient kazał zadzwonić, znaczy w opisie było, żebym zadzwonił. Zadzwoniłem i przyjechał rowerem po te dwie pizze i pytałem się, czy da radę wziąć, ale dał radę. A teraz jadę już do McDonalda znowu, bo podwójne zamówienie wpadło, będę odbierał. Raczej dwa zamówienia po prostu. Kto wie, może dzisiaj tylko galerię Łomianki będę odbierał przez cały dzień, albo przynajmniej zostanę w Łomiankach. Znaczy jaki cały dzień? 3 godziny. <laughs> Z czego zaraz połowa mija. Ale co jest ciekawe, to że naprawdę w niedzielę teraz ta galeria jest zamknięta. Tak jak przyjechałem i była zamknięta. Także chyba w wakacje tak jest, nie wiem. Ale pamiętam, że kiedyś była otwarta w niedzielę. Na pewno. No i patrzcie, gdy pracowałem w innych firmach na dostawach, to nienawidziłem wręcz odbierać w McDonaldzie. A teraz lubię. W Pyszne. <laughs> Nauczyli mnie lubić McDonalda i w ogóle wszystko. To jest dobry sposób. Jak te inne firmy chcą się nauczyć, co zrobić, żeby kurierzy wszystko polubili, no to ja mam rozwiązanie, to się nazywa przymus. Zero odrzucania, musisz jechać wszędzie, gdzie każą i wtedy wszystko polubisz. <laughs> Jak tam odpali? Oczywiście. Dostarczone oba te McDonaldy tam z tyłu, za tym budynkiem na innej ulicy. Obok siebie, dosyć blisko siebie były. I teraz myślałem, że poczekam sobie, postoję tutaj przy pięknej siódemce hałaśliwej. Ale nie, bo wpadł Bafra Kebab tam przy takim, to się Prochownia chyba nazywa. Tak, to tam? Chyba tam. Także jadę. Ale to jest fajne, że cały czas Łomianki. Za 10 minut mija połowa mojej pracy dzisiejszej, 3-godzinnej. To ulica Warszawska, tutaj Lidl, tu różne, o, gorąco polecam, odbierałem tam, znaczy to się tak nazywa, gorąco polecam. I tutaj Prochownia Łomianki, a tutaj Bafra Kebab. Do mojego skromnego zarobku dzisiejszego mogę 5 zł doliczyć na piwku. Fajnie. Baczyńskiego ulica i to 500 metrów albo 400 metrów od tego kebabu, więc spoko. Bliziutko. No na szczęście usunęli, bo stoję sobie tutaj ze 20 minut już. Oglądam sobie ten Bizweek i wpadła mi Modlińska KFC na Modlińskie, 9,5 km dojazd, także na szczęście usunęli. Nie muszę tam lecieć na Białołękę teraz.
Ale coś kolejnego wpadło, może to samo. A dostawa była tam, gdzie mieszkałem z Kasią. Na to osiedle, tylko blok inny. No i znowu wpadło KFC Modlińska. Tak samo. Zaraz mi odepną znowu. Dobra, jadę, bo wpadło Konrada. Odpięli mi te KFC na Modlińskiej, ale za to wpadł mi McDonald's Konrada na Bielanach, także jadę i tam obok mam dostawę. Ciekawe, czy po tym coś jeszcze wpadnie, czy już nie, czy to już będzie koniec, bo jeszcze jest równo godzina do końca. No to może jeszcze wpaść. Ale fajnie by było, jakby na koniec mi wpadły jakieś laski, Izabelin, coś takiego. To by było super. No, zapomniałem, że ja mam dwa do odbioru, kurde. Na Sokratesa i na tutaj Wólczyńską. No ale dobra, to obok wszystko. A jednak 2,50 płacą za to. I co, gotowe już moje, czy nie? No, bo ja nie miałem dwóch, to po prostu wpadło po drodze, jak tu jechałem. Dwa z McDonalda to miałem w Łomiankach. No i teraz tutaj mam dwa. A dobra, Sokratesa 5B i Wólczyńska 69B, spoko. To tu wszystko obok. Nie wiem, czy Sokratesa 5 to nie jest ten blok, gdzie kaski każą zdejmować z głowy. No, mogę zdjąć jak chcą. <laughs> A teraz jechała 50, taki motocykl, 50 pojemność. Ktoś jechał, jakiś chłopak młody. No i widzę tłumik taki założony, żeby brzmiało jak najlepiej, kurde. Jak na 50 wyciąga wszystko, co można z 50. A nie, to jest inny blok, to nie jest ten, gdzie kaski trzeba zdejmować. Spoko. I z wyglądu też oczywiście ta 50 taka agresywna. <laughs> Ale to takie pierdzidełko w sumie. No to jest do wzywania windy, a to do czego służy? Co to, rozmawia się tu z kimś? <laughs> Nie wiem. I zaraz do domu, bo jednak skoro mam dwa zamówienia, no to koniec już pracy. Cieszy mnie to. 3 godziny to jest taki, naprawdę taki optymalny czas na pracę. Tyle ludzie powinni pracować, 3 godziny w życiu. Bo to aż się chce wtedy. No a to jeszcze pół godziny do końca. No ale to teges, to tam zajmie trochę. I oczywiście nie wpada już później. Znaczy mogą mi przedłużyć, może wpaść i mogą mi przedłużyć dyżur, jeżeli daleko gdzieś będzie. Nawet może mi wpaść, nie wiem co <laughs> teraz. Marki nawet mogą mi wpaść. Ja sam teoretycznie muszę jechać, jeżeli to nie będzie powyżej 9 km i będzie jeszcze przed końcem dyżuru. A są jeszcze takie fajne bluzy, pyszne. Widziałem, niektórzy dostawcy mają, no ale ja nie dostałem bluzy. Podejrzewam, że one się najszybciej rozeszły i nie ma już. Ale chętnie bym taką przygarnął, bo to na motocykl, na skuter znaczy w sam raz, kurde, na takie dni. Takie właśnie, takie chłodniejsze wieczory jak dziś. Bo tak to kurtkę muszę już zakładać od razu. A tak to bym sobie w bluzie pojeździł. W poniedziałek mieliśmy ruszyć z Piotrem Sową do Płocka. Jeszcze może trzeci kolega dołączy. Ale co jest problemem, że mój Junak nie odpalił <laughs> wczoraj. Znaczy nie, dzisiaj. No odpalił, ale kurde, za którym razem? Za 40?
<laughs> Także jest problem jednak z odpalaniem. Ale może po prostu powinienem znowu świecę wyjąć <laughs> i przedmuchać paliwo, które się tam zebrało. No ostatnio jak tak przedmuchałem, to tam taka mgiełka poszła właśnie i to chyba było paliwo. Kurde, po prostu trzeba gaźnik wymienić na nowy i już. I to samo w skuterze siostry i to samo w Junaku zrobić nowy gaźniczek i chyba będzie dobrze wtedy, nie? Nowy gaźnik rozwiązuje większość problemów pojazdów gaźnikowych, bo ten nie ma gaźnika. No i właśnie, 20 minut do końca, czyli już nic nie wpadnie, bo nie ma tutaj takiej dostawy, która by tak szybko, taki szybki odbiór i taka szybka dostawa, chociaż nie wiadomo, może z McDonalda, przecież ten blok jest obok McDonalda, więc tutaj w sumie szybko się dostarcza. Posiedzę jeszcze trochę i zaraz ruszam do domu. 3 godzinki, super, a jutro 4. Chyba że coś dobiorę sobie jeszcze dodatkowe. I może 3 godzinki dzisiaj były, ale dostaw aż 7. 2,50 za każdą. Plus jeżeli bonusa, znaczy przekroczę próg, to plus złotówka, później plus 2 złotówki, a nawet plus 3 złotówki by były do każdej dostawy, gdybym przekroczył 400 dostaw <laughs> w miesiącu. O, pozdrawiam ochroniarza, który tam pracuje w numerze 19, tam za ogrodzeniem, na Bogusławskiego 19, tak? To jest Bogusławskiego tam chyba. Kiedyś mnie spotkał, powiedział, że jest moim widzem i miło sobie tam porozmawialiśmy, fajnie. Także pozdrowienia. Jestem w domu, 60 km przejechałem według licznika dzisiaj przez 3 godziny. No, ale niestety ten skuterek to już nie jest to samo, co było dawniej. To już nie jest to przyspieszenie. Przecież ja wcześniej mogłem konkurować z Yamahą NMAX. Z Michałem się ścigałem i lecieliśmy równo, chociaż jego był na dotarciu jeszcze. <laughs> Ale no nie wiedziałem, że jak wcześniej cykał, to nie wiedziałem, że to cykanie było źródłem jego poweru. Nie ma cykania, nie ma poweru. Koniec.